No dobra, to jesteśmy z powrotem. Widzę, że w naszej klatce możemy spodziewać się 12 mimów, jednego tyfona, no i jednego niepoznanego, czyli prawdopodobnie splatacza. Nie wiem, czy tam na pewno mamy wejść, ale ostatnio nasza eksploracja została nagrodzona. Więc na moment sobie wskoczymy tutaj. Przy okazji dorzuciłem też ten mod, który dostaliśmy przed momentem do kombinezonu i podobno jeżeli zaatakujemy z ukrycia, dostaniemy też mały bonus do życia. O, tak, to tak chcieli poetycko twórcy rozwiązać zapewne. No dobra, dokąd my dojdziemy? Czy to nie jest jakiś sposób na ucieczkę stąd? Bo nie do końca też zależy mi na tym, żeby koniecznie pójść w drugą stronę, niż misja prowadzi, ale... Co tam mamy? Wieżyczka? A, wieżyczka. No na ten moment to są nasi przyjaciele.
Badanie ukończone.
Trochę z tymi badaniami kojarzy mi się Mass Effect, gdzie też mogliśmy skanować praktycznie każdą rzecz napotkaną po drodze. No i tu mamy wyjście na zewnątrz, które w tym momencie... A, odblokowana. Ale na ten moment nas ta śluza chyba specjalnie nie interesuje. Czyli tak, szybkie zwiedzanie. No i jak widać, tego jest tutaj naprawdę mas. Aha, mamy was łobuzy. Tylko pytanie, czy jak pierwszego uderzymy, czy kumple się zaraz nie obudzą? Chodź to.
Uwaga, kombinezon uszkodzony.
Średnio to nam wyszło. Powtórka z rozrywki. Brak nowych danych i... No, to już nas użarło. Mam wrażenie, że jak chodzimy w tę część, to mamy też lekkie zwolnienie czasu. Co akurat jest dla nas na rękę. Są jeszcze jakieś mimy? Tam coś było. Splatacz. A nie, to jest tam po drugiej stronie. Okej, czyli jest bezpiecznie. Zaczynam czuć to coś, tym bardziej, że chyba nie jest konieczne noszenie tego. Noszenie tego, żeby widzieć te mimy, czy żeby nam to wykrywało, ale... Najlepsze jest to, że prawdopodobnie będziemy sobie tu chodzić dookoła, a ostatecznie dojdziemy do misji. A właśnie, butla z tlenem, trzeba było po prostu ją sobie podnieść, czy w nią strzelić i załatwić w ten sposób naszych przeciwników. Jeszcze na szybko skan. Nie, nie ma innych mimów. Ale coś się trzęsie. Na wszelki wypadek, tak? Przesądny zawsze ubezpieczony i te sprawy. Nic tu się nie kryje. Jeszcze po drugiej stronie były pomieszczenia do zwiedzania. No, bierz organy. Tak się trzeba trochę nastawić, że nieco eksploracji też w tych odcinkach będzie. Mam nadzieję, że jest tu sporo fanów eksploracji. Zamknąłem w środku kilka mimów. Dwie osoby zginęły. Więc może być ich nawet 8. I niestety lepik zalepia też nasze możliwości takie poznawcze. Rzeczywiście zamknięte. I teraz co? Wchodzić, nie wchodzić? Nie mamy chyba specjalnie wyboru. Chodźcie. O, rzeczywiście może ich być tu 8.
A my sobie odpalimy nasze zdolności i chodźcie, łobuzy. Za bardzo nie oberwały. Ten leży, leży. Trzeba czytać te kartki. Po coś one były. Mam nadzieję, że warto było wyciągać, <laughs> tak wywołać mimy z lasu. Mhm. Nie wiem, ile już zlikwidowaliśmy, ale na pewno nie wszystkie.
Wymagana korekta wysokości.
Oby było warto. Znajdziemy cię. Chyba poszedł tam gdzieś. No dobra. Jeden to nie problem. Pozbieramy co mamy, ale najpierw zwiedzimy to pomieszczenie. Oby warto było. Ale chyba warto, bo neuromod leży jak najbardziej. Jeszcze mamy dostęp do komputera. No i panowie nam zwrócili nieco amunicji. Prawda, do pistoletu, ale... Ale, napij się. No tak, i to picie. Kuszące, tak, żeby trochę tu przycebulić i postać te 10 minut, napić się do 100%, no ale, coś tutaj jeszcze leżało jakby. Czytaj. No dobra. Hasło. Jeżeli nawet nie znamy, to pobawimy się w hakowanie. Co to za odcinek bez hakowania? Okej, a my tu jesteśmy. Dobra, trochę daleko. Mam wrażenie, że te czerwone mogą nas odbijać i to wcale nie byłoby takie proste. I C. To. I cek. Kicek. Pokaż, co tu masz w mailach. Ochotnikom, którą wysyła. Okej, czyli okazuje się, że obiekty do badań to skazani na śmierć socjopaci. No ciekawe, tak? Na nich testować te mimy. Zatrzasnąłem swoją kartę dostępu w kostnicy. W kostnicy i bez tego Kelstrup? Mam mnie za głupka. Imbecyla. Jakieś pomysły? Tak. <laughs> Jestem z głupkiem. Wyjdziemy przez te drzwi, czy nie bardzo? No tak, warto, nie warto. O, nie warto. Widział nas? Kolego? Niemożliwe, że go tu nie ma jak był. Jest rura, którą można było rozwalić. Gdzieś on poszedł. Mim jak mim. O, cześć, kumplu. Przetestujemy na tobie pistolet w takim razie. To się zdziwił. My też zresztą, bo pistolet okazał się <laughs> tak do skanowania, potrzebny żywy obiekt. Pistolet to okazał się dość średni. O! Helen? Czekaj, Helen. Czekaj. To fajna babka podobno była. No dobra. Źle skończyła.
Skan ukończony. Potrzeba więcej obiektów badawczych.
Za wiele to w sobie nie kryła nasza koleżanka. Wygodne, bo możemy zrobić sobie takie... O, jeszcze coś tu chodzi. Podwójne spowolnienie czasu. Nie dość, że... Okej. Moment. To nie tak, tak nie miało to wyglądać. Ale go to...
Wykryto przeszkodę. Proszę oczyścić przejście z blokujących elementów.
To mi się podoba. Zestaw dozbrajający. Będzie trzeba też to Jeszcze kto? Ile ich tutaj jest? Mam wrażenie, że wypuściliśmy nieco więcej niż to teoretycznie było mówione. I sklucza go ostatni raz, żeby nie tracić. Gdzieś tu chyba jest. Tak, nie tracić amunicji, stracić zdrowie. A, bo go przypaliło chyba. To co wspominałem ostatnio. No dobra. To wypuściliśmy tutaj. Naprawdę się zrobiło małe piekło. Tu można było butlę wysadzić, no ale to mądry człowiek jak już jest zasobnik. I co tu możemy zrobić? Wezwanie operatora.
Prośba o nowego operatora.
Operator medyczny, jak rozumiem. Ty, ale ty jesteś dobry?
Operator Transtaru klasy medycznej Piramida 490 gotów do działania.
Dzień dobry. Miło cię znowu widzieć.
Proszę odsunąć się od przejścia.
Diagnozuję, masz chyba za sobą ciężki dzień. Nie ruszaj się, proszę. To zajmie tylko chwilkę. Okaz zdrowia. Proszę pamiętać o wypełnieniu ankiety dla pacjenta. Państwa opinie są dla nas bezcenne.
Dobre to, dobre. To teraz już wiem, w jaki sposób możemy naprawić też <laughs> nasz strój, ponieważ to też mają być jakieś operatory naprawcze w tym wszystkim. Dobra, i tu byliśmy, czyli pokój z drugiej strony. No, chciałem taki odcinek, gdzie przyspieszymy. Okazało się, że w połowie trochę z tego przyspieszenia wyszło na spowolnienie. Jeszcze mamy wyjście na zewnątrz, ale wychodzić nie będziemy, bo pewnie jeszcze tu wrócimy. Teraz tak, to jest bezpieczne? A, mamy cię. I teraz tak, jakby w to przycelować? Z ukrycia oberwał.
Wykryto zanieczyszczenie tyfoniczne.
I wieżyczka jeszcze go tam dorwała. Bardzo pięknie mamy tu. Ale myślałem, że to nas przygryzie, ale na szczęście nie. Weź, nie wiem jak.
W świetle tego, co wiemy o tyfonach, co potrafią, a czego nie, powrót do projektu materiału kobaltowego wydaje się rozsądny.
Igłę?
Neuromody są już w stanie dostosować materiał tyfoniczny do ludzkiego umysłu. Nie ma przesłanek, by sądzić, że odwrotny proces nie będzie działać.
Powiedzmy, że udałoby się umieścić w tyfonie ludzkie neurony. Skąd będziemy wiedzieć, że to działa?
Nowe struktury nerwowe musiałyby dojrzewać w oparciu o serię prawdziwych przeżyć.
Albo symulowanych.
Co?
Można symulować przeżycia. Calvino ma...
Tak, świetnie. Słuchaj, to bardzo ciekawe, ale skupmy się na tym, co na pewno działa. Nie chcę, by ktokolwiek poświęcał na to zasoby.
Okej, jeszcze możemy przesłuchać, to jest to samo?
Hans, musimy porozmawiać o Analiz Gallegos.
Halo, doktor Kelstrup? Chciałam ponownie zwrócić się o dostęp do wypowiedzenia jednego z ochotników.
Anna, miał cię dzisiaj nie być.
Miałam trochę wolnego czasu, więc...
Już ci wyjaśniałem, że te dokumenty są poufne. Mam związane ręce.
Nie przewidziano jakichś odstępstw dla badaczy? Na Boga, to ja wydaję komendę.
Słuchaj, rozumiem cię, naprawdę. Gdyby przychodziło ci to łatwo, nie byłabyś człowiekiem.
Chcę mieć tylko pewność.
Wierz mi, wszystko, co robimy, odbywa się w zgodzie z prawem.
Bo Talos 1 przebywa w przestrzeni ponadnarodowej. Tu nie ma praw.
Anna, jesteś zmęczona i zaczyna to rzutować na twoim osądzie. Przymykałem na to oko, ale co za dużo, to niezdrowo. Musisz zrobić sobie wolne. Rozumiesz?
Tak, doktorze Kelstrup. Rozumiem.
Dobra. Słuchaj, przez ciebie jestem spóźniony na spotkanie z Aleksem.
Okej, sporo tych nagrań tu się schowało.
Na pewno chcesz to zrobić? Wiesz, nie jest za późno, żeby spuścić to przez śluzę.
Na pewno. A ciebie strach obleciał?
Skąd? Wchodzę w to. Po prostu to nie ja podejmuję największe ryzyko.
Dla mnie i tak nie skończy się to happy endem. Staram się o tym nie myśleć.
Przepraszam.
Udało ci się wszystko załatwić?
Wciągnąłem Mitchella. Przyniesie mi żywność.
Nie muszę znać szczegółów. Tak będzie lepiej. To musi się odbyć w trakcie twojej następnej zmiany. Umieściłam wszystko w paczce z etykietą pamiątki. Jest w mojej kapsule mieszkalnej. Musi trafić do wszystkich możliwych mediów.
Jasne.
Jeszcze jedno, Quinten. Uważaj na siebie. Ochrona już sprawdza mnie dokładniej niż zwykle.
Okej, sporo tego tutaj jest. Włączymy odsłuch, ale nie ruszymy dalej.
Czy splatacza przez ściany.
A.
Dupek napawa się moim strachem, wiem to. Jak ty się trzymasz?
Zrzuciłem kilka świetlików, by odciągnąć fantomy. Przyklejam do wszystkiego karteczki samoprzylepne, by mieć pewność, że to nie mimy. A ty?
W porządku. Jestem bezpieczny w arsenale. Załatwiłem mima, który się wśliznął, ale poza tym okej. Wszystko zamknięte na głucho.
Jaki mamy plan?
Czekać na ratunek?
Wiesz, jeśli przeżyjemy, Alex zabierze nam mody.
A co, chcesz to wszystko pamiętać?
Moglibyśmy chyba przedostać się przez GTS, przejść do Arboretum.
Dobra, czekam na rozkaz.
Tak, czyli to, na czym są karteczki, to znaczy, że nie jest to mim. Tyle dobrze. Tam widzieliśmy fantoma i widzieliśmy też biegającego, o właśnie. Tylko czy my się z nim spotkamy tutaj? Bo teoretycznie on nas pewnie zobaczy zaraz. Gdzie jest ten mim?
Pięknie, notatki weź. Bierz. Rozumiem, że... O, tu jest. Tu był. Rozumiem, że te mimy, znaczy mimy, notatki możemy przerobić na materiał też biologiczny. Może nie warto to tak wszystko zużywać. No ale z drugiej <laughs> strony... Okej, weź, weź, weź. Jak pozbieramy notatki, to później nie ogarniemy, co jest co, ale śmieci nie po to robiłem miejsce w naszym ekwipunku, <laughs> żeby śmieci więcej nie nosić. Dobra, tu jest niestety przejście. Myślałem, że z tym fantomem się nie spotkamy. Ale on sobie gdzieś... O, kolego! Lubię polowanie na mimy. Co my tu mamy? Mhm. Szkoda, że pistolet ich na raz nie bierze. Bo wystrzelić ponownie nie jest tak prosto wcale, jakby się mogło wydawać. 4 naboje do strzelby. Zbieramy dalej, a misja czeka. A misja czeka. No ale... Można poszaleć trochę. Szczególnie, że łup jest tak konkretny. Butla z tlenem. Warto to pamiętać. No a inna sprawa, że no dość istotne misje nam się tu wyświetlają. Sterowanie falą. Niech będzie. Ło, niech nie będzie. Na drugi raz nim kliknę, postaram się bardziej zorientować, o co chodzi. O, czyli jak rozumiem, jak przyjdzie nam walczyć na przykład z fantomem, to mając coś takiego w ręku, możemy wyłączyć możliwość strzelania jego. O, i mikrotyfonów, to dość istotna lektura. No dobra, czyli tak poznajemy powoli te mimy. To jakby nie było żadnych problemów w okolicy. Co najwyżej dalej uprawiamy zbieractwo. Lecimy. Podstawa w grach, przynajmniej w naszym wykonaniu, to kombinezon na maksa.
Czy to nie fascynujące? Te złote włókna wyglądają niemal niebiańsko. Jak zastygłe światło. Tyfony tkają je z niczego. Pytanie brzmi, w jakim celu? Wysunęliśmy wiele teorii, ale bez rozstrzygnięcia. Póki co. Morgan, gdybym tylko mógł na ciebie liczyć. Nie teraz, gdy jesteś w tym stanie, ale tak jak kiedyś. Wiem, że razem byśmy to rozwikłali. Jak za dawnych czasów.
Okej. Czyli bardzo możliwe, że tak naprawdę idziemy dobrą ścieżką. To nie jest tak, myślałem, że zboczyliśmy z drogi, tylko to jest nasza właśnie droga tutaj związana z tą misją. Jeszcze możemy zaraz zobaczyć cele misji. Można tu wejść do środka, czy nie bardzo? Też nie ma za czym. Są przyciski, ale nie do końca. No jeden możemy nadusić. To bezpieczne dla oczu? Okej, w ten sposób wytwarzamy mimy. Wyłącz to może.
No dobra. Moglibyśmy go sobie zeskanować, ale tak nas gra ostrzegała. Nie do końca jeszcze wiem, czy chcę przeskanować wszystkie. Być może cała zabawa, a tu byliśmy, może się skończyć dwojako dla nas. Czy też są jakieś po prostu zakończenia różne. Jedno związane właśnie z załatwieniem jakby tej całej tu historii w taki sposób, jak nam gra ostatnio zasugerowała, czyli zniszczyć bazę, a drugie, że coś może uda się uratować, czyli współpracować z Alexem, jak rozumiem? Ciężko powiedzieć. Bardzo możliwe, że to wszystko też będzie w jakiś sposób powiązane z tym, w jaki sposób stacja nas traktuje, czy jako wroga, bo przeskanowaliśmy odpowiednio wiele obiektów, czy...
Dzień dobry. Doktor Yu.
Okej, możemy iść tędy? Możemy. Czy jako przyjaciela, bo sobie odpuściliśmy badanie tych mimów, no i wtedy, jak rozumiem, rozwiązaniem naszego problemu, teoretycznym rozwiązaniem, jest zniszczenie stacji. No dobra, nim przejdziemy dalej, jeszcze tu za moment wrócimy, ale przygotowałbym znowu trochę amunicji. No to możemy ruszać dalej, nałów. Nałów, nałów, nałowy.
Tego się obawiałem. Naukowcy pracowali tu nad czymś w chwili swojej śmierci. Dostęp do GTS jest zamknięty podczas eksperymentów. Wymogi bezpieczeństwa. Musisz dokończyć to, co zaczęli. W latach 60. i 70. pierwsze ekipy badawcze chciały porozumieć się z tyfonami. Nie jest to jednak możliwe. Ich mózgi są wysoko rozwinięte i zdolne do celowego działania, lecz z jakiegoś powodu niedostępne. Nie mają swojej mowy, języka. Jak się wydaje, nawet nas nie widzą. To znaczy w sposób, w jaki my się widzimy. Oczywiście generalizuję, mówiąc nas, bo nie jestem osobą. W przeciwieństwie do ciebie.
Procedura badania żywego obiektu w toku. Do czasu jej zakończenia trwa blokada lokalna.
Okej, rozumiem. Procedura.
Zbliża się operator.
A to my. Myślałem, że jakiś stwór. Czy operator latający? A jest! Czekaj, inżynier. Czekaj, inżynier, a jesteś w stanie nam naprawić? Porozmawiajmy.
Sprawdzam. Twój kombinezon przecieka. Załatam go. Zrobione.
No i pięknie, mamy na wszystko 100%. Sterowanie badaniem. To co? Otwórz.
Nadchodzę.
Psychoskop. Tak, aktywujemy Nie, nie, kolego. Odejdź od tego. Psychoskop i wytworzymy falę. Jak rozumiem, stworzymy nowego fantoma.
Tak średnio to zadziałało. No dobra, otwórz osłonę. A z tamtej strony. Cześć, tam latający. Splataczu. Czekaj, splatacz, a ty... A.
Uwaga! Komora obserwacyjna uszkodzona.
Nie podoba mi się ten dźwięk.
Skan ukończony.
A, to był tylko skan.
Potrzeba więcej obiektów.
Uwaga! Komora obserwacyjna uszkodzona.
Weźmiemy go z zaskoczenia. Nie wiem, czy potraktował to jako zaskoczenie. Mam wrażenie, że sam obiekt jest silniejszy niż to, co do tej pory mieliśmy okazję poznać.
Uwaga! Komora obserwacyjna uszkodzona.
Czekaj. A coś ty tak prądem kopiesz? Nie bądź taki nerwowy.
Uwaga! Komora obserwacyjna uszkodzona.
Chętnie nadajemy ludzkie cechy rzeczom, o których nie mamy pojęcia.
Badanie żywego obiektu zakończone. Wyłączamy blokady lokalnej.
Tyfony zabijają nas bez wahania. Nie dzieje się tak dlatego, że są z gruntu złe. One nie potrafią zachować się inaczej. Wiesz, co odkryliśmy? Nie mają neuronów lustrzanych. Mimo ich niesamowitych zdolności istnieje coś, czego nie potrafią. Nie odczuwają, tak jak my, bólu innej żyjącej istoty.
No to się porobiło. Teraz sobie przypomniałem, że mieliśmy jeszcze coś do zamontowania na naszym kombinezonie i boję się, że to mogło być coś, co by nam ułatwiło walkę. Szybki skan. Skraca czas. A nie, czyli nie. Możemy wrzucić to sobie. Zawsze się przyda. Jeszcze jedno szybkie cięcie na leczenie. Jak już mamy walczyć bez amunicji, chociaż to chyba przejście... A jest przejście. To dobrze mieć na 100% wszystko uzupełnione. Jeszcze na moment skoczymy tak tutaj. Chociaż to może być obejście. Jakoś nie do końca tak... Aha, mim i fantom. Nie do końca jestem przekonany co do tego, że powinniśmy tam wchodzić do środka tego czegoś. Mim, gdzieś się kryjesz. Wymagany jest... O! Ho! Pomocna sprawa z tym czymś. Kogoś rozwaliło na części. Niestety tylko mima. Części naprawcze. W końcu trzeba było też z nich zacząć korzystać. No i właśnie, raczej wątpię, żebyśmy tam mogli wejść tak sobie bezpośrednio. Ale zaraz jest fantom. Nie najlepiej mu się żyje. Kolega, pomożemy ci w tym życiu ciężkim. W ten sposób. <laughs> Okej. Mimów się chyba nie spodziewam tu już więcej. Ty, podnoś rzeczy.
I wszystko. Obeszliśmy, jak rozumiem, do... Nie, nie obeszliśmy dookoła.
Hej!
A też, czy żyjesz?
Hej! Tutaj! Potrzebujesz broni? Amunicji? Widziałem, jak jeden z jajogłowych wchodził do tego arsenału. Wiem, jaki jest kod. Wyciągnij mnie stąd, to ci go zdradzę. Nazywam się Aaron. Aaron Ingram.
No i jest dość duży problem.
Nie chcę być upierdliwa, ale kiedy planujesz zająć się tym rozerwanym kadłubem?
Właśnie jestem w drodze.
Jak sądzisz, co się stało?
Trudno powiedzieć, póki nie zerknę. Możliwe, że jakieś mikrometeoroidy wywaliły dziurę. Rzadko się to zdarza, ale się zdarza.
Okej, dobrze. Miejmy nadzieję, że to cały problem.
Czy ty coś przede mną ukrywasz?
Nie, oczywiście, że nie. Tyle tylko, że w magazynie są rzadkie zastrzeżone materiały. Nie możemy pozwolić, by był niedostępny.
Aha, rozumiem.
Jest dość duży problem.
Badanie ukończone.
Bo, jak dobrze pamiętamy, obiekty badawcze, czy też sobie wyczytaliśmy ponadprogramowo, tam coś jest w środku, obiekty badawcze są psychopatami. I z jednej strony każde życie jest prawdopodobnie tutaj ważne, ale z drugiej strony, no uwolnić psychopatę, coś jest z nami nie tak jakby. Zobacz kartotekę, no dobra, kartoteka ochotnika. Nie był chyba taki groźny, handel ludźmi, porwania, no te napastowanie, ale tylko jednej osoby.
Hej! Co ty czytasz? Moją kartotekę? Przysięgam na grób mojej matki, że to kupa kłamstw mająca ułatwić ci wciśnięcie tego przycisku. No dobra, słuchaj. Powiem szczerze, część z tego to pewnie prawda. Zrobiłem swego czasu trochę złych rzeczy, ale to nie jest w porządku. No dalej, musisz mnie stąd wypuścić.
Możemy zrobić z niego mima. Co nie do końca chyba mi odpowiada.
Nie zrobiłem nic tym dzieciom. Nigdy. Pomagałem im tylko w trudnej sytuacji. Nic więcej. Prawdziwym przestępcom nie podobało się, że uszczuplam ich stosy rubli. Wgryźli się głęboko w struktury rządowe. Zesłali mnie do gułagu. I tak trafiłem tu, jasne?
I to są te trudne wybory w grze. No dobra. Wychodzisz. Nie nam to oceniać.
I o to mi właśnie chodzi. Odrobinę przychylności od jakiejś dobrej duszy.
<laughs> Tak. Żebyśmy tylko nie żałowali. Ale obiecałeś nam jakiś...
Pewnie nie po raz ostatni.
Aaron? Obiecałeś nam jakiś kod do zbrojowni. Oszust. No dobra, ale no... Myślę, że mam nadzieję, że to tak miało iść w to wszystko w tym kierunku. No dobra, gdzieś pobiegł sobie Aronik. My mamy swoje problemy. Rozumiem, że nie bez powodu zostało to tu zalepione.
Ja mam mieszane uczucia co do tego wszystkiego, co tu się wydarzyło. Ale jednocześnie mamy chyba dostęp do miejsca, do którego chcieliśmy wejść docelowo. Halo, jest tu ktoś w dyżurce? Niestety pancerne. No trochę się czuję oszukany przez Arona, bo obiecał nam kod, a uciekł dziad i nie wiadomo nawet gdzie teraz siedzi. Ale jak będzie trzeba, to go nakryjemy. Zobaczę, czy gdzieś tego kodu tu nie znajdziemy, mimo wszystko. No dobrze, to nas kolega Aaron oszukał. Dziękuję bardzo. Aaron Instagram. Przed nami stoi już droga otworem do Goods. Myślę, że tam wyruszymy już w kolejnym odcinku. O.
Wieżyczki typu likwidator. Ostatnia linia obrony Transtaru przed tyfonami. Nietrwałe, ale łatwe w produkcji. Najlepszy jest wbudowany w nie psychoskop. Jest w stanie odróżnić obcego od człowieka. Nie powinny stanowić problemu, bo nie jesteś obcym.
Chyba nie. Dalsza część naszej podróży będzie za tymi drzwiami. Nie wiem tylko, czy to nie zablokuje naszych misji pobocznych, dlatego nie chciałbym, żeby nam przepadło coś z zadań opcjonalnych, a więc zrobimy sobie tutaj małą przerwę i zaczniemy właśnie od nich kolejne nasze spotkanie. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej hej.